Cześć wszystkim, z tej strony ponownie ja, czyli Shivan, i zapraszam was do kolejnego już odcinka World of Tanks. Ym, co tu dużo mówić, yy, nie będę obijał bawełny, w tym odcinku sobie trochę pospotujemy. Mam nadzieję, że uda mi się zagrać coś rozsądnego, yy, na tyle dobrego, żeby warto było to wam pokazać. Yy, nie mam dużo skautów do wyboru, jedynymi moimi rozsądnymi skautami jest, jest, są trzydzieści dziewięćdziesiąt, o ile to można nazwać scoutem, M dwadzieścia cztery Chaffia, T siedemdziesiąt jeden, W Z sto trzydzieści dwa i Lux. Lux. Panzerkampfwagen dwa Lux. To może zacznijmy w sumie od czegoś, czym lubię jeździć, czyli od T siedemdziesiąt jeden. Klikam bitwę, zobaczymy, gdzie nas rzuci. Na pewno to będą dychy, bo to moje szczęście i na pewno to będzie żal w moim wykonaniu. Dlatego, że tak. Niestety nie mogę sobie poradzić z tym, że mam zawsze pecha. Albo jestem nobem. No, któryś z tych. Już odpowiedź, <laughs> odpowiedź poznacie już niedługo sami. Kogo my tu mamy? Włado Rommel, Patryk, Tomboy, Rosman, Aleksandr, Ibrahim, Manico, Hades. No to może być straszne. Bukanierka, Eneforokos, Bajnoka, The, The Rock. Nie, nic ciekawego. Dobra. W mieście tutaj na linii Zygfryda nie ma co w ogóle robić, więc oczywiście na dzień dobry jedziemy na zielone. Są... Jest wiele różnych skautów i wiele osób widziałem, co próbowało to robić. Na pewno nie wolno jechać tutaj zerówką, bo jak widzicie na B zero nie klikam, bo to będzie źle, już wam to może kiedyś mówiłem. Na B zero się respi cała banda, u nich też, no. Jeżeli jedziemy od dołu, to na górze spotkamy tutaj tą ekipę. Jeżeli jedziemy od góry na dół, to tak czy siak, czy albo tutaj na przejeździe, albo tutaj w mieście też ich spotkamy. Na skraju miasta też, też ich spotkamy, więc jest to jeden i drugi wybór jest zły. Liczę na to, że... Yy, kurczę, miałem trzy medy, to może się źle skończyć, ale no cóż, liczę trochę na szczęście. Mam nadzieję, że coś tutaj zobaczymy. Strzelać na razie nie ma po co. Strzelanie zostawimy sobie na później. Kurde, ciężko tu będzie coś zobaczyć z tych krzaków. Trzeba by wjechać kawałek dalej. O, dzień dobry. To nie jest mój spot, ale... Ale, ale...
Pamiętajmy, że spotujemy wieżą. Yy, nie garnkiem. Chociaż to zależy jeszcze od pojazdu, ale wieżą. Pamiętajmy o tym, że spotujemy wieżą. I... O. Zabijcie sobie go, zabijcie. Zabić, zabić to! Zabić to, nie po to klikam wsparcie, żeby tego nie zabijać. Yy, trzeba trochę podjechać, bo zobaczę. Czołgi lekkie mają mm, ogromny plus, yy, jeśli chodzi o kamuflaż. A mianowicie nie tracą kamuflażu podczas ruchu. Tu chodzi tutaj o, o skauty konkretnie. Nie wszystkie czołgi lekkie są skautami, ale już raczej, raczej, raczej wszystkie powyżej czwartego tieru mają ten plusik, że nie tracą kamuflażu podczas ruchu. Czołgi średnie tracą go trochę, a czołgi, cię, <laughs> czołgi ciężkie tracą go no, no dużo. Nie, nie wiem jak niszczyciele, coś, coś, coś w stylu średnio. Yy... Więc jeżeli mamy camo powiedzmy na, nie wiem, sto procent na wszystkich załogantach, to możemy się wyrzucać siatkę nawet, bo jest nam, bez, jest nam niepotrzebna po pierwsze, a po drugie no to camo i tak już się robi bardzo dobre. Bardzo dobre, a nawet te byściarskie. Nawet trzeba podjechać kawałek dalej, bo znowu nam coś jakiś krzak blokuje. Co dalej podczas spota? No nuda jak diabli, więc, więc zagadam na śmierć. Yy, trzeba pamiętać, że każdy krzak, przez który my nie widzimy, znaczy który nam, nam, nam nie prześwituje, blokuje nam wizję. I przez co no, no, blokuje nam wszelkie spoty. Więc musimy się ustawiać tak, żeby yy, samemu widzieć najlepiej za, za krzakami, ale przez nie widzieć. Drzewa też dają kamuflaż, trochę mniej. O, dzień dobry, trzysta dziewięćdziesiąt wyjechał bokiem. Drzewa też dają całkiem niezłe kamo, ale jest to, jest to zawsze gorzej niż, niż prawdziwe krzaki. Nie róbmy takich raszy, to, to, to jest na nic. Zwłaszcza, zwłaszcza jeżeli jest, jest stan dopiero dwa trzy, no, no i co ten A M X? Na co on liczy? Chociaż dwa sześć trzy oberwał dobrze, ale... Hmm. No cóż. Ale ma gość pecha w ten dwa sześć trzy. Nie ma się co wystawiać, bo, bo nic dobrego z tego nie będzie. Lepiej jest teraz wyjechać, spotnąć powiedzmy Patona. Bo on tutaj pewnie gdzieś się czai i strzela. Proszę, jest Paton. A durna armata wystająca z bunkra mi przeszkadza. Dobra. Włączam ładowanie i cisnę się na Patonka, gdyż on ma marne mm, sto pancerza z przodu, także Konradno nie jest zbyt, zbyt wygórowanym przeciwnikiem, mimo wszystko, zwłaszcza że ma sto, sto siedemnaście H P.
I żeby do mnie strzelić, musi się odwrócić. A ja się nie muszę do niego odwracać, bo ja na niego patrzę. Proszę, arta. Jak fajnie. W T jeszcze S sto gdzieś tu jest. No, robota skauta, skauta zrobiona. Najpierw... O kurde, wygrałem życie. Nie wiem, jak on to zrobił, że się nie przebił we mnie tym W T A-em. Ale dziękuję. Jak on to... Gdzie to wlazło? Albo armata, albo podgąski. Przecież to bez M G. Uff, powinien mi się czołg rozlecieć na strzępy. Swoją drogą trzy strzały W T A nie trafił, a S T jeden trafił. No przecież. No bo przecież zero dwadzieścia dziewięć celności to jest pikuś. Grunt, że ruskie ma zero trzydzieści osiem chyba na S T jeden. Trafia. Why not? Dobra, uznaję, że robota została moja zrobiona. Jak już mówiłem na początku, pasywny scout, bo akurat tak, pasywny spot, bo akurat taki był potrzebny. Yy, a jak już się zrobiła raczej taka dość klarowna sytuacja, w której można było bez problemu wyjechać, to, no to trzeba to robić. Proszę, teraz możemy sobie jeszcze pofrydnymigować. E, nie możemy, nie ma w co. No trzeba dojechać. Bitwa na szczęście jest dość, dość szybka. Chociaż jedenaście dziesięć to może się jeszcze wiele wydarzyć. Hmm. Dobre jest to, że możemy się trzymać z daleka i żeby i dalej strzelać. Gdzie ten foszek jest? On tu jest? Jest tutaj. Jest, ale go nie... O, na pewno. Dlaczego schowałeś boczek? No fochu. Lewy garnek. Pamiętajcie, fochu, fochu lewy garnek. Co prawda nie wiem, dlaczego to weszło. Ani dlaczego się teraz zaświeciłem. Matko Boska, uciekaj. A nie, dobra. Uff, myślałem, że jest coś więcej niż te, niż te dwa czołgi. Uff, dobra, nagadałem się. siedemset pięćdziesiąt M G. Spota w sumie dużo nie będzie, bo oni sobie to prawdopodobnie sami widzieli. Ale jakby sobie sami nie widzieli, to ja, to ja byłem, żeby im widzieć. Przynajmniej sobie zrobiłem dziesiąty tier. I mam ochotę na drugi. Pewnie mnie to zgubi. Ach. No trudno. Dobra, wskakujemy do garażu, zobaczymy, czy cokolwiek, co zrobiłem, było, było czegokolwiek warte, bo wydaje mi się, że to nie były moje spoty. No zaraz, zaraz. dwa tysiące siedemset. No. Druga klasa, drugi exp. Mission complete.
To był czołg z magazynkiem, może pojedziemy teraz czołgiem bez magazynka. No może być W Z K. Niech, niech stracę. Jest to bardzo dobry czołg z, z bardzo, bardzo dobrym kamo. Jest to na czołgach le-, znaczy w czołgach lekkich tylko trzynaście dziewięćdziesiąt ma lepszy kamuflaż. O ile dobrze pamiętam. No L E C A M X ma lepszy, ale on to jest w ogóle czołgiem nie z tego świata. Losowanie strasznie dobre, bo W Z to... To jest chiński czołg. To jak ciężkie są średnie, to jak średnie robią się ciężkie, tak ta W Z może być równie dobrze traktowana jako czołg lekki, jak również jako czołg średni, w zależności od tego, jaką armatę mamy założoną. Ta armata to jest akurat ta szybkostrzelna armata, czyli bardziej lekka, sto siedemdziesiąt dwa peny, dwieście damage'a. Jest armata sto dziewięćdziesiąt D M G, dwieście, sto dziewięćdziesiąt penetracji, dwieście pięćdziesiąt D M G, która lepiej się sprawdza, jeżeli chodzi o strzelanie, co prawda. Ym, znaczy inaczej, wtedy czołg zmienia się bardziej w średni niż w lekki. Znaczy ma cały czas bombowe kamo, ma cały czas bombową mobilność, z tym, że już ta armata nie pozwala na takie luźne objeżdżanie i luźne strzelanie się z innymi lekkimi czołgami, bo spotykając tą grubszą armatą, yy, powiedzmy trzynaście dziewięćdziesiąt, to jest bardzo duży problem, żeby go zgarnąć, bo on się szybko, bardzo szybko rozładowuje, a D P M na tej yy, ostatniej armacie, na tej sto dziewięćdziesiąt peny jest dużo gorszy niż na tej, więc więc ja wolę jeździć z tą armatą. Tamta, mówię, ma swoje plusy, ale no D P M wychodzi na tej lepiej, a jeżeli czegoś nie przebijam, to tutaj Goldzik ma dwieście trzydzieści peny i w, w boki, i w tył przy odrobinie już celowania powinno nie być żadnego problemu z dechami. Chyba że jest to wiadomo, jest to mouse yy, i siódmy, no to wtedy może być średnio, ale no to wszystko da się zrobić. Dobra. Yy, tu w rogu na Westfieldzie jest świetna miejscówka. Znaczy, inaczej, bardzo, bardzo ważne jest dojechać, dojechać tutaj do rogu na początku walki. Jeżeli mamy jakiegoś szybkiego spotera, to jest to naprawdę bardzo, bardzo ważne, ponieważ stąd jesteśmy już w lesie, a ci, którzy kampią tam na tym, na tym głupim mostku, mają problem. Bo ja w moim Uber Camo, co prawda nie jestem czołg malowany, więc o, dzień dobry, proszę, na dziewięćdziesiąt trzy metry T dwadzieścia jeden mnie jeszcze nie widzi. To jest właśnie moc kamuflażu tego czołgu. I teraz nie strzelamy, bo zginiemy, ale nie musimy strzelać, bo no, jedziemy i spotujemy, why not? No dawaj, ziomek. O, teraz będziemy już zmuszeni.
Przeciwnik Garit. Oni jeszcze nie wiedzą, że ja tu jestem. Ale co może pójść źle? On jeszcze nie wie. O, już się zorientował. Ale strzela do niego tyle czołgu, że ma gościu i tak, tak maksymalnie przerąbane. Chociaż ktoś go strzela za trzynaście, no to... Że tak powiem, odbiera moją wiarę w ludzi. Zobaczcie, jaki to jest masakrycznie dobry D P M. Fajne jest to, że teraz ja mogę, ja się mogę schować w las, chwilę nie strzelać i, i zniknę. I zniknę i po prostu <laughs> będą mogli mnie kopnąć w tyle. No niestety nie zdążyłem, dziesięć sekund trwało zbyt długo. Ale no, co prawda trochę zrąbałem. Mogłem się dalej strzelać, mogłem sobie poobjeżdżać. Ale myślałem, że zdążę zniknąć, żeby wam pokazać, jak bardzo dobry jest ten kamuflaż na ten czołg. Niestety. Niestety trwało to... Strzelałem szybciej, zabili mnie szybciej niż zdążyłem zniknąć. I, i jeździłem tym czołgiem długo i wierzcie mi, gdy mówię, że jest to bardzo, bardzo możliwe, że bardzo łatwo, bardzo, bardzo łatwo do zrobienia, że po prostu sobie cofasz. Wystarczyło, że w sumie bym nie strzelał przez chwilę do tego pięć czwórki, zwróciłem mi uwagę. Jeżeli bym tego nie zrobił, to nawet by nie wiedział, że tam jestem i, i po prostu bym sobie zniknął i dalej spotował. Ale mówię, to już jest żądza krwi i bardzo ważne jest to opanować. Mi się tym razem nie udało. Dobra, no to może Uber, Uber Lux jeszcze raz przyjedziemy. Zobaczymy, co, co, ja, co, co to powie wszystko na Luxie. Lux ma ten problem, że jeżeli go rzuci w same czwórki, to wtedy ten karabin, którym przynajmniej ja jeżdżę, robi się troszeczkę bezużyteczny, bo na czwórkach wszyscy zawsze jadą, bo gracze nie są jak gdyby, nie są, nie myślą taktycznie i po prostu cisną się albo po fragi, albo, no, bo, no bo głównie po fragi mi się wydaje, żeby po prostu, o, czołg zabije. Yy, tudzież, o, oni tam są, jadę. I nie wiedzą, że bardzo szybko zginą, a mimo to jadą i głównie to się kończy tym, że no co jak co, ale jeden czołg zwykle ciągną za sobą, sami przy okazji ginąć i... i cóż. A gdy jedziemy takim luksikiem, który ma co prawda dziesięć strzałów po trzydzieści i jest to raptem trzysta, to zauważcie, że sam Lux ma jako scout trzysta czterdzieści H P i wszystkie inne czołgi na czwartym tierze mają powyżej już trzystu H P. Więc robi się problem, bo nie zabijemy czołgu na magazyn, a wtedy mamy szesnaście i osiemdziesiąt siedem setnych sekundy przeładowanie i podczas tego przeładowania jesteśmy totalnie bezużyteczni i totalnie nastawieni na śmierć. A w takich siódemkach to ludzie już, no z myśleniem bym może nie wykraczał tak daleko, ale Ale no już robią bardziej taktyczne rzeczy, bardziej myślące i, i zwykle się tak nie cisną. No. Poza tym łatwiej jest gdzieś wyskoczyć, schować się. Wyskoczyć, strzelić, schować się niż, niż, niż toczyć walkę, co na czwartym tierze jest niestety, ale wymagane. O, Cheeto, dzień dobry. Jaki pancerny czołg? Pff. Ja lubię, nie lubię właśnie, znaczy, jak jeżeli trzeba tym czołgiem spotować, to to robię, ale bardzo lubię nim strzelać, bo, <laughs> no bo paziować takie czołgi typu Cheeto to jest Cheeto. To, to, na goldzie co prawda sto dziesięć P N, ale w bok tył i ósmego bez problemu przebijamy, więc, więc jest to mega zabawne. No myślałby to, że czy ktoś, myślałby ktoś, że Cheeto takie twardy. Dobra, Loko osiem sześć tutaj siedzi. O. Jeszcze osiem sekund i go dobijemy, chyba że zgarnie nam go ten Uber Sporcisz. Widzę, że ma na niego ochotę. <laughs> Tak, uwielbiam. U, uwielbiam ten czołg. Jest taki mega śmieszny. Taka pocieszna bestia. S F L, E, S F L chciałby fraga, ale on jeszcze nie wiedział, że to był zły pomysł. Co tu mamy dalej? Chinu. Czafie. Oj, o Jezu, Szturę Remil. Jakby ktoś nie wiedział, to jest właśnie pancer, pancer S F L pięć, czyli Szturę Remil. Z tamtej strony idzie na tarcie. Proszę. Jest ziomek. Nie daje spokoju. Ta czafia też by chyba coś ode mnie chce. O, o, o. Arta Osa siedemdziesiąt trzy. Normalnie takiej arty to ze świecą szukać. Zawsze pomoże, doradzi. Uratuje w potrzebie. Kurde, tyle, po prostu tyle wygrać z taką artą to po prostu. Uuu. O, czafia, proszę, dzień dobry. Przeładowanie zawsze, jeżeli jest tylko okazja, lubię mieć pełny magazyn, bo, bo, bo kto nie lubi? Kto by nie chciał mieć pełnego magazynu? Yy, dobra, ciśniemy, może zaświecimy P Z-a. Ludzie, jeżeli gracie tym czołgiem, to nie woźcie na nim yy, leciała mi z głowy. Lornetki, tylko optykę, bo no nie kampijmy się nim. Znaczy nie kampimy. Nie spotujemy pozytywnie, wtedy to jest marnowanie tego czołgu, jego, jego mega potencjału. Widzicie, co tu można robić z ludźmi. Taki lepszego trolla niż, niż yy, Lux to chyba nie ma w tej grze. Kiedyś to było T pięćdziesiąt. Można nim było robić z ludźmi wszystko, a teraz jest to Lux, który jest lep-, jeszcze lepszy.
Proszę, proszę. Lufa jak złamana. A! No ale pięć fragów w siódemkach, nie oszukujmy się, myślę, że zrobiłem swoje. Co prawda troszeczkę może i sksute, no. Co prawda pięćset sześćdziesiąt D M G, ale no jak na ten czołg to dość sporo w siódemki, ale nie oszukujmy się, jako, jako, jako w walce siódmego tieru to, to nie jest dużo. Ale grunt, żeby jak spadali. Ech, uwielbiam Luxika. Jest takim naprawdę pociesznym czołgiem. Dobre kamo, zasięg spota pod psem, ale jak na czwarty tier to nie ma co wymagać. I takie kręcenie się z miejsca na miejsce, można być z nim wszędzie i nigdzie, więc to jest kolejny ogromny plus. Dobra, zobaczymy na W Z jak poszło, ile tam pospotowałem przez te marne momenty swojego życia. Czy w ogóle coś zobaczyłem, czy było warte. Trzecia klasa na W Z. O, dziewięćset spota, tysiąc trzysta swojego. No mówię, żądza krwi mnie zgubiła. I myślałem, że uda mi się zniknąć, a nie udało mi się zniknąć. To był kolejny minus. Ale tysiąc H P w, w T pięćdziesiąt cztery zawsze coś. Hmm, exp średnia. No, nie wyszła mi ta walka. No i na Luxie, a spacer. <laughs> Tak, to jest właśnie to. tysiąc sto ze spota. Yy, nie jest to jakiś szał, ale zawsze lepiej mieć niż nie mieć. Drugiego Pantera i cały S F L prawdopodobnie, tak. Nie było więcej nawet nic do spotowania. Tudzież nie strzelali nic więcej. No, w Lore nie strzelali po moim spocie, tylko każdy sobie, w Hellcata też każdy sobie, S F L-a też każdy sobie, no. No cóż. Ale i tak jest to pierwszy wynik w dziewiątkach. dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć expa bazowego, następny ma sześćset trzydzieści pięć. Fakt, że tier mi bardzo pomógł, ale, ale z D M G też na końcu nie jesteśmy. Grunt, że pięć fragów z, z ksute. Dobra, dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że podobał wam się taki, że tak powiem, radosny spotting. Yy, no cóż, Luxem, Lux wam macha lufą, a ja żegnam się i zapraszam na, jeszcze na Face'a. Zapraszam do subskrybowania, w końcu to powiedziałem dobrze, subskrybowania mojego kanału. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia na polu walki.